To najdziwniejsze słuchawki bezprzewodowe, jakie możesz kupić. Rozpakujmy je. Pudełko jest jednorazowe, nie tak jak u Apple'a. Kto ma w ogóle pudełka Apple'a na półeczce? Dajcie znać. Słuchaweczki, papierologia, trzy dodatkowe pary gumek, no bo jedne są już na słuchawkach. Przewodzik U S B C na U S B C, ale taki zajebiście krótki. I tak one się prezentują. No nikt się takiego etui dziwnego nie spodziewał, ale takie właśnie słuchawki robi Carl Pei. Ta obudowa jest metalowa. Wow! Ej, to mi się podoba. Nothing Ear trzy. Mają szybkie parowanie, więc parujemy ze smartfonem Nothing trzy. Słuchawki mają A N C, które automatycznie dopasowuje się do dźwięków otoczenia i mogą grać, uwaga, do trzydziestu ośmiu godzin bez włączonego A N C. Z włączonym A N C do dwudziestu dwóch godzin, natomiast same słuchawki dziesięć godzin bez A N C i pięć i pół godziny z A N C. Więc rynkowo są to dobre standardy, a jeśli chodzi o certyfikat wodoodporności, to mamy tutaj I P pięćdziesiąt cztery. Jest tutaj oficjalna współpraca z czatem G P T, czyli możemy na tych słuchawkach korzystać z czata, poruszając się. Co jest wyjątkowego w tych słuchawkach, a w zasadzie w etui, jest tutaj, uwaga, wbudowany mikrofon. No i jest taki przycisk, który nazywa się Talk, no i kiedy go klikniemy dwa razy, to zapala się zielona lampka, a to oznacza, że mikrofon Super Mic w tym etui jest aktywny. No i możemy rozmawiać właśnie przez ten mikrofon podczas rozmowy głosowej, ale również możemy wykorzystać ten mikrofon do nagrywania w Essential Space. Świeci się to na żółto, a na telefonie tworzy nam się notatka. No i jest to, co powiedziałem. Jakby można było tym mikrofonem na przykład nagrywać filmy i używać go jako faktycznie takiego doręcznego mikrofonu, to by miało sens, ale z naszych testów wynika, że to tak nie działa. Tak powinien działać mikrofon w etui. Sprawdźmy jeszcze, jak one grają. Niezły bas mają, ale dobry jest ten bas, naprawdę. Czyściutkie brzmienie, kurczę. Jakby tutaj była sala koncertowa. To jest fanatyk Nothing ogólnie, to jest taki jak Apple'owiec, tylko że od Nothinga.
Nie słyszałem, co mówiłeś.
Zajebisty bas, nie?
Zajebisty bas. Ta piosenka nie jest aż tak wysterowana normalnie.
Dobre słuchawki. Po więcej takich filmików zaobserwuj ten profil, a jeśli chcesz wiedzieć, ile kosztują te słuchawki, to napisz w komentarzu nic, bo